Witam. Dzisiaj chciałem nagrać taki vlog, mianowicie jak, jak się zmienia człowiek na żywieniu optymalnym, ale ja poleciałem jeszcze dalej, na karniwora optymalnego. Mianowicie, już nie chcę mówić o tym, że traciłem wzrok, słuch na węglowodanach samych. Trądzik miałem taki wylatujący już, że leciała krew ze skóry i to było wszystko spowodowane tym, że to są początkowe stadia, bo na kolejne stadia to już mówiłem w poprzednim filmie, jakie są. Człowiekowi wypadają brwi, traci, traci po prostu, jak to się nazywa, testosteron, pęd życia taki, chęć do życia, jest taki służalczy, łatwo mu, łatwo mu wkręcić różne teorie spiskowe. A taki weganin z znajomych znam to we wszystko uwierzy, we wszystkie magiczne sprawy, tylko nie uwierzy w naukę. Taką, nie mówię o oficjalnej jakiejś tam niektórych naukowych teoriach, które mogą być obalone oczywiście, tylko mówię o takiej twardej nauce typu, że na przykład woda jest mokra, tylko na dalszej zasadzie, że na przykład człowiek potrzebuje tego cholesterol, cholesterolu do życia. A oni zaprzeczają temu. Widać to po ich układzie nerwowym, po myśleniu, po psychice, że u tych wszystkich wege tak dalej po prostu jest wszystko na niskim poziomie. No i w moim eksperymencie polega na tym, że nawet nie jem praktycznie nic warzyw już. Jem głównie mięso, nabiał. Nabiał też już mogę jeść, bo oczyściłem się dobrze. I podroby, tłuszcze zwierzęce. Czasami zjem jakiś owoc, bo owoce też istnieją, występują w naturze. I właśnie grzyby występują jadalne w naturze, także czasami zjem te rzeczy. I to są te jedyne rzeczy, które człowiek jadł. I nie, żadnych innych rzeczy człowiek według mnie nie jadł w Polsce i reszta to nam wymyślili po prostu ci z góry, żeby zarządzać po prostu głupkami, nie? Także dzisiaj taki mały vlog, małe takie rozmyślenie na temat yy, mojej tej diety, no, która po prostu według mnie działa.